Ech, kurwa.
Otworzyłeś tą klapę?
Otworzyłem, otworzyłem, kurwa, ty, Darek.
No masz tu śrubę?
Mam, ale tutaj ja się nie mogę poczekaj, kurwa, to wszystko zamarznięte, człowieku.
Kurwa, zamarznięte, mówiłem, że...
Jaka to robota w mordę kopan.
Mówiłem, że zimno to zimno.
Poczekaj.
Dobra, ja...
Masz tam?
Mam, czekaj.
Bo ja tutaj się nie mogę dostać wcale.
Kurwa, wszystko się sypie na łeb, cholera jasna.
Kurwa. Nie mogłeś go odpalić tego silnika, żeby...
Chciałeś, kurwa, ciepło, zimno, nie wiem.
Ale jakby pochodził z godzinę wcześniej, to by było ciepło od niego szło.
Ja chodzę od rana, wiesz? Dobra.
Ale silnik nie chodził.
Trzymasz tam?
Ma, dobra już, poczekaj, no.
Dobra, kręcę, czekaj, kurwa.
No.
Jeszcze.
Tylko młotkiem nie pukaj, bo se w oczy napruszysz tam brudu.
Kurda, se ręką zasypałem mordę, kurde.
Maskę masz?
Maskę, kurwa. Czapkę już dobrze mam.
Ten Paweł to nam daje robotę, kurwa, chyba po złości.
Co Paweł, jestem, co, co zimno, co zimno?
Patrz, słyszałeś. Jak to co? To ty taką robotę nam dajesz teraz na tym mrozie?
Dobra, trzymaj tam.
A jakim mrozie? Słoneczko wyszło, zobacz jak ładnie świeci.
To tobie świeci, na mnie, zobacz.
No, zobacz jak pięknie.
My w cieniu cały czas.
Wyłazić sam, co, co wy robicie?
Dobra.
No to
Dlaczego to tak...
Odkręcamy tutaj
odkręcamy to, no to cholery jasne to.
Dlaczego tak to działasz?
podwozie, no.
Bo wjechać sobie na halę, co nie?
A jak ma zrobić?
Da, na halę.
Co, na hale, na hale.
Na halę było, obciąć go w połowie, wjechać na halę, tak?
Tak. No.
A to jest ten silnik dla klienta?
Teraz, teraz, tak, to jest dla klienta silnik.
Dobra, wyłazić mi stąd.
Teraz to każdy jest mądry. Jak to wyłazić? Koniec?
No a jeszcze nie wyjęty ten silnik?
No to ile ty myślisz, że można to zrobić? Dwie minuty, trzy?
Dobra, chodźcie sobie, zróbcie przerwę.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj.
Dobra.
Weź rękę.
Co jest?
Rękę weź, bo klapę muszę wziąć. Trzymaj się, opuść się.
Co? Co?
Co ty robisz?
Chodź tu, kurwa. Chodź, wyłaź, kurwa.
O. A mi se wyjście, dobra, dobra.
Wyłaź, dawaj lapę. Wstawaj.
Słuchajcie, jest zimno, ale słoneczko
Co jest?
Czekaj.
wyszło. Fajny samochodzik kupiłem, chciałem wam pokazać. Chodźcie trochę, was zrobicie sobie przerwy, co nie?
A no to jak tak, to idziemy. Zobacz jaki on, zobacz, aż czerwony
Chodźcie.
Czerwony był.
normalnie od tego mrozu, no.
Zimno to zimno.
Ale i w ręce, kurczę, aż.
Dobra, ale... Dobra, dobra.
No zobacz jaki jest ogarnięty, widzisz?
No. Zobaczcie. Słońce świeci, złom leci. Zima, początek roku, zobacz ile złomu. Widzisz?
Tak, tylko, tylko kto to to zrobił, zobacz. Kto to?
No kto to zrobił? Kierownik to zrobił.
No, znaczy pochwały.
<laughs> Zobacz. O!
Kierownik, zobacz.
O!
Kierownik, wy wyjmujecie silnik jeden, a ja już drugi jeden sprzedałem, o.
Tak.
Pan zadowolony z zakupu?
Zadowolony, oczywiście, że zadowolony.
No, pan wczoraj zamówił z autobusiku silnik. Do czego pan będzie go montował?
Do małej ciężarówki, do solówki.
O, widzicie?
No, proszę bardzo.
Z autobusu daliśmy życie, e, serce, to przeszczep serca jest normalnie. I teraz uratujemy pana tutaj Mercedesika, tak?
Przeszczep serca, tak jest. Dokładnie.
Dokładnie tak.
Także wyrobiliśmy się w czasie, tak?
Dobra.
Wyrobiliście się, panowie.
I bardzo dobrze.
I dlatego, że ten jeden wyciągnięty, tamten już wyciągacie, bo to jest taki sam silnik do sprzedania.
Tak, tak, tak.
Jeszcze jeden będziemy mieli taki sam silnik do sprzedania.
O.
A teraz za to, że w miarę pracowaliście niedobrze, to zrobimy sobie przerwę.
Tak.
Chodźcie.
A ja to chciałem powiedzieć tak, kierowniku, że ty sprzedajesz, my robimy. Może byś tak powiedział, co?
Zobacz.
To by było lepiej brzmiało.
Passat B sześć.
To tym chcesz nas przewieźć?
Nie, tam.
Tym? To...
Zobaczcie, jakie auta zjeżdżają.
No.
No.
Patrz.
Volkswagen, no. Passat.
Następny do przyczepy.
No i co?
Głupio to powiedzieć, ale jak śnieg pada, to trochę dla nas lepiej jest dla stacji. Prywatnie może nie, prywatnie jak najbardziej nie.
Paweł.
Uważajcie na drogach, uważajcie na drogach, bo jest bardzo ślisko, niebezpiecznie, uważajcie.
Tak.
Ale samochodów do nas trafia dużo z tego powodu.
Ale, no, tak. Ale jeszcze, jeszcze, jak to można powiedzieć, że jeszcze nigdy tak wielu nie było zadowolonych z tego, że taka pogoda jest.
Nie, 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 prywatnie bardzo was prosimy, uważajcie na drogach, jak pada śnieg, yy, to ten.
Nie, nie, prywatnie to nie. To jest żart, tak jest.
A my mamy dzisiaj tutaj dla chłopaków yy, taki samochodzik. Zobacz, patrz.
Chyba na wesele, co? Biało.
Jasno-białe, nie wiem, pokrowco skóry.
Pod zimę, to pod zimę podchodzi, pod zimę podchodzi.
Zobacz, jak to wygląda. Pod zimę.
To ty znasz się, kierownik, to ty po takiej brudnej robocie chcesz nas wsadzić w taki ładny samochód?
Zobacz. Zobacz, yy, malowana tak jakby na mrozie.
No.
Lakier się, zobacz.
Faktycznie, działa.
Dobra, yy, wskakujcie, spróbujemy nią się przejechać.
Ale to bez przebierania, normalnie tak jak teraz?
Kurde, z, z gleby, kurde, na takie białe.
No a co się będziesz przebierał?
Dobra, dalej, co to kierownik nas chce wieść tam.
Daj trochę do przodu.
Czego to? No, może być?
Dobra, dobra, tak.
Dobra. Żebyś dojechał, bo to ona zara, ona zara będzie, ona będzie plu, pluła zara olejem, nie w tę stronę.
A ja wiem, jak to się włącza.
Nie, no do siebie i do przodu.
Jedynka, wsteczny, o tak.
Wiesz co, ja bym ci proponował pasy.
O, teraz, teraz przydryftuj. Teraz przydryftuj. O, to będzie widać, że ja zakładam.
Pasy. Pasy.
Dobrze.
No.
No dawaj, dawaj, kierownik, dawaj.
No kierownik, no kierownik, no co ty za ślisko, no.
Ale jak jest ślisko, człowieku, zobacz jak...
No, miałeś mówić, że bezpiecznie.
Eee, no co, co, co? Chcesz, żebyśmy silnik wyjęli? Ładnie się kręci.
A, kręci się.
Kręci się w lewo, w
To nie ma...
Więcej dymu z rury niż...
prawo.
Ona nie ma siły się obrócić.
Uważaj.
Uważaj, bo tu, tu... Ej!
Ej, ej!
Nie, tam, te, ja, ja wychodzę.
Ona nie ma siły się obrócić.
Dobra, dobra. Nie tutaj, lepiej nie tutaj.
Weź, Paweł, nie,
Weź wyjedź, albo
To
nie tego, nie
wyjedź, albo
jest za dużo, za dużo samochodów.
wygłupiaj się, no.
Ty.
No ale to uważaj, jak wyjeżdżasz teraz, no. Nie, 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 nie.
Tu chyba są, wiesz, jakie
Powoli.
Ja...
opony są założone?
No to mówię, że one takie łyse jak moja głowa chyba, no nie, bo one, ona tak jakoś idzie.
Silki.
Ale ty widzisz, no co ty robisz?
Jezu.
Urwał normalnie ty.
Co urwałeś?
Bije od biegu w gałkę urwał, no.
Czekaj.
Jak ty chcesz dojechać?
Dobra,
Nie, nie sprawdziliśmy ogumienia.
Dobrze, że nie mamy celu jazdy.
uważaj, bo tu równy głęboki.
Ale nie, no spokojnie, bo...
Dobra, ale człowieku, no czasami trzeba zrobić test samochodu. O, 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 o,
O, o tak, no
Tak.
o, o.
prosto po tirach.
Będzie test zaraz. Ten słup tutaj po prawej stronie. Zaraz będzie test, a ja akurat po tej stronie jest.
Nie, nie możemy, bo zderzaki są do sprzedania.
No, no właśnie zderzaki, ale... Ej, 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 no co?
No coś mnie tutaj straszysz, no.
No gdzie?
Nawet hamulcy nie ma.
Mogłem sobie jechać normalnie. Zobacz.
Weź, bo ja zadyszki dostaję, ojej.
<laughs> Poczekaj, nie krzycz, spokojnie.
Ja normalnie zadyszki dostaję.
Nie krzycz, nie krzycz, nie krzycz, nie krzycz, zobacz.
No bo ty, ja nie wiem jak ty jedziesz.
Patrz, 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 poczekaj.
Raz szybko, raz wolno, raz kręcisz, raz nie kręcisz.
Nie, zderzak rozwalimy.
Zaraz, zaraz. No.
Ona nie ma siły się obrócić nawet.
No bo jest zimno.
A co ma zimno do tego?
Bo ona jest nierozgrzana. O, o, zobacz jak ładnie idzie w poprzek. Proszę bardzo. A, widziałeś?
Zobacz. O, tak ładnie.
O, teraz to na drifta może jechać. No.
Dobra, dobra.
Kurde.
Dobrze było, co?
No, no teraz, no to widzisz, a mówisz, że ona nie chce iść. Idzie. Ładnie. Mówiłem, że silnik trzeba zagrzać. Pięknie. Gdzie wró? Nie tam. Wracaj. Wracaj.
Patrz, patrz, poczekaj.
Paweł, wracaj!
Czekaj, zobacz teraz jak ładnie.
Nie no. Ty się nie śmiej, tylko wracaj. Już koniec jazdy. Bo ja wychodzę. No i co?
No co jest?
No co?
No co? Zajeździłeś silnik.
Nie ma paliwa, no co?
Jak to
No to jak
No,
paliwa nie ma?
wyjeżdżasz bez paliwa?
no nie ma paliwa, no ktoś idzie na stację demontażu i nie, nie wlewa paliwa do końca, to nie? To nie zobaczyliście, że jedziemy się przejechać, nie ma paliwa?
No to jak?
Przecież wy wlewacie paliwo zawsze, no.
A poczekaj, przepraszam, kto nam przejażdżkę proponował?
No właśnie, no to ty
No.
Ty?
przyjmowałeś samochód.
No to co, co, do nas pretensja.
Zobacz jeszcze raz.
Dawaj.
Nie ma, no chyba facet jak prowadzi zawsze nie ma paliwa, było wlać.
Dobra, ja jestem najlżejszy w samochodzie, zostaję, a wy oba będziecie pchali.
Tak, na pewno. Dobra, pchać ten samochód, wyłazić we dwóch.
No ale nam dał przejażdżkę.
No ale kurna, jest...
Wyłazić we dwóch.
Tak.
Ja pier...
Pchać.
Kurde.
Się nauczycie wlewać paliwo.
Widziałeś? No. Pan... Ale nam jazdę zrobił.
Weź, kur...
Ale...
E, tylko, tylko delikatnie, żeby zderzaka nie rozwalić.
Biegi wyłącz!
O, no teraz, o!
O, je, tak! Jak sam to nie uważał, tylko teraz nam prędkość ponaddźwiękowa. Dziękujemy za przejażdżkę.
Teraz, teraz w drift.
Darek, Darek, chodź idziemy, niech zostaje w samochodzie.
Dobra, dawaj do przodu.
No teraz do przodu.
A nie hamuj, zewij tą nogę z hamulca.
Darek, ty, ty, powiemy, że nam się paliwo skończy. Wyłącz biegi!
No dawaj.
No gdzie? Ojej. Ojej. Nie dość, że jeszcze ślisko, paliwa nie ma.
Ale...
Nie, wyłącz biegi!
Nie no, wiesz, ma dwa.
Ty, on se...
No. Nie sprawdzili, że nie ma paliwa, więc muszą pchać. Ja nie jestem od tego, żeby jeszcze sprawdzać paliwo.
Paliwo.
Chciałem im dobrze zrobić, chciałem zrobić im przejażdżkę.
Dobrze zrobił.
Ale co z tego, jak, jak nie dolali.
Dobrze zrobił, bo gorąco.
Wiadomo, że jak ktoś jedzie na kasację, zabiera paliwo.
Tak. Mówiłem, że tak. No. Mówiłem, że tak.